Witam serdecznie mieszkańców Zabrza. W imieniu firmy DB Cargo Polska chciałbym złożyć z okazji setnej rocznicy nadania Zabrzu praw miejskich najserdeczniejsze życzenia. Życzę zdrowia, radości, optymizmu i chęci korzystania z możliwości, jakie daje miasto Zabrze. A tych możliwości jest bardzo wiele. Na przestrzeni ostatnich lat miasto zmieniło się w ośrodek innowacyjnej gospodarki, ośrodek medyczny, ośrodek kultury i sportu oraz kultury poprzemysłowej. To dzięki Wam, mieszkańcom miasta, jak i też włodarzom miasta, było to możliwe. Wykrzesanie tej energii z ludzi, którzy tutaj mieszkają, uczą się i pracują. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego.